Grzegorz Michał Braun. Polityk, reżyser, publicysta, europarlamentarzysta. Jeden z najbardziej rozpoznawalnych głosów konserwatywnych w Polsce. Kim jest człowiek, który chce przywrócić siłę państwa? Historyk, reżyser i polityk. Absolwent Uniwersytetu Wrocławskiego, od lat związany z polskim ruchem konserwatywnym. Twórca filmów dokumentalnych o historii Polski i aktywny uczestnik życia politycznego. Lider Konfederacji Korony Polskiej. Jego program opiera się na trzech filarach: suwerenności, wolności i tradycji. Sprzeciwia się nadmiernej ingerencji instytucji międzynarodowych, chce uprościć system podatkowy i wspierać polskich przedsiębiorców. Opowiada się za ochroną życia od poczęcia i wzmacnianiem edukacji patriotycznej. Poznaj Grzegorza Brauna, kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Sprawdź więcej informacji w opisie i dowiedz się, co chce zmienić w Polsce.